Witajcie. Dziś nie będzie zwykłego odcinka. Wszyscy wiemy, co się ostatnio wydarzyło i co się dzieje na Ukrainie. Jako Polka i Ślązaczka chcę wyrazić swoje wsparcie dla Ukrainy i Ukraińców. Jako psycholog i człowiek chcę Was poprosić o solidarność i wsparcie dla ludzi, którzy w tej chwili przeżywają największy dramat swojego życia. Ludzi takich jak my, których dotknęło zło wojny. Nie bójmy się pomagać. Niech każdy robi to, co umie najlepiej, a robiąc drobne rzeczy, zmienimy wiele. Nasza siła zawsze leżała w solidarności. Sprzeciwmy się złu, bądźmy okruchem dobra. Ukraino, jesteśmy z Wami. My som z Wami. Mi z Wami.